Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj będę nagrywać z ręki, więc troszkę może kamera się trząść. Postanowiłam nagrać taki bardzo kobiecy film o energii kobiecej w relacji do życia i jak to się ma do relacji damsko-męskich. Mój kanał jest dla kobiet. Mam też grupę na Facebooku Kobieta Pełna Łaski. I mówię bardzo dużo o, re- o relacjach. Mówię też o kobiecości. I postanowiłam nagrać dzisiaj taki filmik o tym, jak ma się nasza kobiecość nie tylko w relacji do mężczyzn, ale do życia. I myślę, że kluczowe będzie tutaj odpowiedzieć sobie na pytanie, czy kochasz życie? Relacja mężczyzny do życia jest troszkę inna niż kobiety. Myślę, że one się ze sobą pokrywają, ta relacja kobiety do jej życia i relacja do mężczyzn. Bo mężczyzna to ktoś, kto lubi walkę, lubi wygrywanie. I on bardzo chciałby dużo osiągnąć w swoim życiu, wygrać życie, wygrać z życiem, wygrać w życiu. Kobieta to ktoś, kto dla świata jest stworzony po to, aby była w nim miłość, aby nie brakowało w świecie miłości. Dlatego twoja relacja powinna zaczynać się i kończyć na tym, czy ty kochasz życie, czy ty kochasz swoje życie. Bo jeżeli ty kochasz swoje życie, to życie będzie kochać ciebie i będzie odpowiadać tobie tym samym. I tak jak mężczyzna może wygrać swoje życie i może wygrać w życiu też w konkurencji z innymi mężczyznami, a przez to zdobyć pieniądze, tak jeżeli ty kochasz życie, to będzie się to przekładać również na relacje z mężczyznami. I wtedy życie będzie chciało za ciebie zapłacić. I właśnie dlatego będzie królować obfitość w twoim życiu. Bo życie odpowiada tym samym, co ty masz dla tego życia. Jeżeli ty je kochasz, jeżeli ty kochasz życie, życie będzie kochać ciebie.
Przychodzi mi tak na myśl mm, taka niewłaściwa relacja kobiety do życia, kiedy ma też niewłaściwe relacje z mężczyznami. Ostatnimi czasy bardzo dużo mężczyzn żali mi się, że ja nie znam kobiet, że one wykorzystują mężczyzn, że one tak naprawdę nie kochają ich, tylko właśnie lecą na kasę, że to jest dla nich najważniejsze, posiadanie i brakuje tej miłości w ich życiu. No i właśnie myślę sobie, że czasami może tak rzeczywiście być, że może za bardzo wykorzystujesz życie, może jesteś za bardzo nastawiona na to, żeby coś otrzymać od życia, a zapominasz, że ten krótki czas, jakim jest życie, jest nie tylko po to, aby brać, ale właśnie, żeby kreować to życie. Kobieta co innego daje mężczyźnie i co innego otrzymuje w związku z tym od świata. Otwartość na otrzymywanie w życiu kobiety jest fundamentalna i bardzo ważna. Ale to, co daje kobieta, to jest ta kreacja, to jest to, że ty tworzysz świat jako lepsze miejsce do życia, czyli kochasz to życie. I wtedy nawet jeżeli spotyka cię jakaś przykrość może, może cierpisz w życiu, to jeżeli twoja odpowiedź jest w twoim sercu taka, że ty kochasz życie mimo wszystko, to tak naprawdę ta, to cierpienie staje się twoim bogactwem. Wzmacnia cię, czyni cię mądrzejszą, uszlachetnia cię wewnętrznie i z czasem zaczynasz rozumieć, po co była dana relacja albo po co wydarzyło się coś w twoim życiu. Tak myślę. Myślę, że życie jest pełne, obfite właśnie w połączeniu również z trudnymi doświadczeniami, z cierpieniem. I ten ekstrakt życia można wypijać w każdym jego aspekcie, właśnie wtedy, kiedy twoje nastawienie do życia jest takie, że ty je miłujesz. Bo to jest tak jak w relacji. W relacji nie zawsze jest kolorowo. Czasami przychodzą chmury, czasami relacja daje ci cierpienie, ale tylko po to, żebyś wzrastała, abyś coś odkryła, aby ta relacja się umocniła, może stała się bardziej prawdziwa, aby bardziej kochać i prawdziwie kochać. Więc zostawiam Tobie tę refleksję, czyli to, abyś odpowiedziała sobie na to pytanie, czy miłujesz życie. Miłość jest w woli.
I nawet jeżeli może doświadczasz cierpienia, może doświadczasz samotności, może niesprawiedliwości, to jeżeli twoja odpowiedź będzie tak, miłuję życie ze wszystkim, co przynosi, to coś zacznie się zmieniać i zaczniesz przyciągać rzeczy bardziej pozytywne. I życie będzie odpowiadać tą miłością, którą ty masz ku życiu. I z tym cię zostawiam. Idę do biblioteki w Berlinie dla Polaków, więc na koniec sfilmuję jeszcze bibliotekę. Zapraszam. No niestety biblioteka okazała się zamknięta jeszcze z powodu pandemii. Tutaj obok jest taki bardzo fajny sklep, księgarnia z książkami o sztuce. Jeszcze pokażę Wam, gdzie jestem. Za mną oczywiście jest dom, katedra dom. Jestem na Hackescher Markt. Pokażę Wam, jak wygląda sklep. To jest sklep obok Biblioteki Polskiej. Sklep z książkami o sztuce. Niestety tu jest już wszystko po angielsku i po niemiecku, a ja szłam do polskiej biblioteki. Ale pokażę Wam, bo tutaj też można czytać książki. Zresztą to jest akurat o sztuce, więc można te albumy wszystkie sobie oglądnąć. Tu jest też takie miejsce, gdzie można sobie usiąść. Widać stąd wieżę telewizyjną, więc jestem bardzo blisko centrum, w Mitte.
Tu jest cała ściana fotografii. Ja tutaj też kupiłam moje Pismo Święte. Kilka osób już się mnie o nie pytało, więc może właśnie dlatego tutaj jestem. Właśnie w tej księgarni kupiłam to pismo, ale nie widzę go tutaj w tym miejscu, więc jak przyjdę do domu, no to może właśnie jeszcze pokażę to Pismo Święte, które tutaj można kupić. Tam jest Polski Instytut, biblioteka jest na piętrze. Dzisiaj okazała się zamknięta. Tu jest świetny sklep ze sztuką. Tutaj mamy już dom, katedrę. Tutaj już jedno z pięciu muzeów. Tutaj słynny park, gdzie wypoczywają sobie ludzie, jak jest ciepło. A tam już jest metro Hackescher Markt. W Berlinie zaczyna się lato. <laughs> Jest cudownie. Przepiękna pogoda. Tutaj jeszcze raz to miejsce, Instytut Polski w Berlinie. Dużo zieleni i cudowna pogoda. To jest ta Biblia, o której mówiłam. Oczywiście ma złote brzegi. Tak wygląda życie w ogrodzie. A kiedy otworzymy to Pismo Święte, to to, co jest właśnie niezwykłe i to, co lubię, to to, że autorzy, o tsunami akurat, wybrali bardzo dużo takich prawdziwych, bardzo realistycznych zdjęć z rzeczywistości, dopasowali do wybranych fragmentów. Lubię je tłumaczyć, dlatego że one same w sobie mają zazwyczaj coś bardzo artystycznego, czasami poetyckiego, co jak czytam tak ciągiem polskie Pismo Święte, to czasami umyka, a tutaj to jest tak wydobyte, jeszcze przetłumaczone w innym języku albo z innego języka i po prostu jest to bardzo bogate, tak? Tak, jest ogromne bogactwo czytania Słowa Bożego, po prostu urozmaicone.
Tak można bez końca. No, tym samym mi się otworzyło. Yy. Jeszcze autora Wam pokażę. Jest dwóch autorów. I jak ktoś jest zainteresowany, to właśnie w tym sklepie, w tej księgarni, w której byłam, można zakupić to, to Pismo Święte.